Ja nazywam się Wojtek Struzik, a wysłuchacie bajkowego podcastu, w którym czytam dla Was i Waszych dzieci bajki. Czytam te bajki również dla tych, którzy po prostu bajki lubią. Niekoniecznie słuchają je z dziećmi. Mam do Was także gorącą prośbę. Jeśli znacie kogoś, kto jest autorem bajek lub chciałby podzielić się swoją twórczością w tym podcaście, to gorąco namawiam do kontaktu ze mną. Proszę także o to, abyście subskrybowali ten kanał. Będziecie wtedy wiedzieć na bieżąco o każdej nowej bajce, którą dla Was przygotowałem. Możecie także, o co gorąco proszę, ocenić ten podcast w iTunes najlepiej pięcioma gwiazdkami i choćby jednozdaniowym komentarzem, co pozwoli innym dotrzeć do tego podcastu i słuchać bajek. Dzisiaj przygotowałem bajkę. Braci Grimm Bajka nosi tytuł Śnieżka Bajkę tę tłumaczył Marceli Tarnowski Pewnego razu podczas srogiej zimy Kiedy z nieba sypał się śnieg Jak pierze z rozprutej pierzyny Siedziała królowa przy oknie O ramach z czarnego hebanu I szyła Tak szyjąc i patrząc na śnieg ukuła się w palec I trzy krople krwi potoczyły się Na śnieg a ponieważ czerwona krew cudownie wyglądała na białym śniegu, królowa pomyślała sobie: Chciałabym mieć dziecko białe jak ten śnieg, rumiane jak krew i o włosach czarnych jak heban. Wkrótce potem królowa powiła córeczkę białą jak śnieg, rumianą jak krew i o włosach czarnych jak heban. Jak myślicie, jak ją nazwano? Nazwano ją Śnieżką. Zaraz po urodzeniu dziecka królowa umarła. Po roku król pojął drugą żonę. Była to pani piękna, ale tak dumna i zarozumiała, że chciała być najpiękniejszą na całym świecie. Miała ona cudowne lusterko, w którym się zawsze przeglądała, a przeglądając się pytała. Lustereczko. Lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? A Lusterko odpowiadało: Tyś, królowo, najpiękniejsza jest na świecie. I królowa była zadowolona, bo wiedziała, że Lusterko tylko prawdę może powiedzieć. Tymczasem Śnieżka podrastała i stawała się z każdym dniem piękniejsza, a kiedy skończyła siedem lat, była piękna jak jasny dzień. Piękniejsza nawet od królowej. Pewnego razu królowa stanęła przed lusterkiem i zapytała. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? A lusterko odpowiedziało. Królowo, jesteś piękna. Jak gwiazda na niebie, ale śnieżka jest tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Przeraziła się królowa, zżółkła i zzieleniała ze złości i w jednej chwili znienawidziła śnieżkę. A zazdrość i pycha wciąż rosły w jej sercu niby chwasty, aż wreszcie nie miała już dnia ani nocy spokojnej. Przywołała więc myśliwego i rzekła: Wyprowadź dziewczynkę do lasu. Nie chcę jej więcej widzieć. Masz ją zabić, a na dowód przynieś mi jej serce. Myśliwy usłuchał rozkazu. Wyprowadził Śnieżkę do lasu, lecz gdy wyciągnął nóż, ażeby wyrwać jej niewinne serduszko, rozpłakała się dziewczynka i zaczęła go prosić, tymi słowy: Ach, drogi człowieku, daruj mi życie! Pójdę sobie daleko przez ten dziki las i już nigdy nie wrócę do domu. A że była taka piękna, ulitował się myśliwy i powiedział: Uciekaj więc, biedne dziecko. Dzikie zwierzęta i tak cię pożrą, pomyślał sobie, ale lżej mu się zrobiło na sercu, bo żal mu było ją zabijać. A spotkawszy na drodze warchlaka, zabił go, wyjął mu płuca i wątrobę. I przyniósł królowej, na dowód, że zabił śnieżkę. Kucharz musiał je ugotować w osolonej wodzie, a zła kobieta zjadła jedno i drugie, w przekonaniu, że są to płuca i wątroba śnieżki. Tymczasem biedne dziecko wystraszone, błąkało się po lesie, nie wiedząc co począć. Zaczęła biec i biegła tak po kamieniach i przez ciernie, a dzikie zwierzęta uchodziły jej z drogi. Nie robiąc jej nic złego, aż zabrakło jej tchu, a był już wieczór. Wtem ujrzała maleńki domek i weszła do niego, chcąc odpocząć. W domku tym wszystko było maleńkie, ale tak czyste i miłe, aż trudno opowiedzieć. Po środku stał stoliczek nakryty białą serwetką, z siedmioma małymi miseczkami, a przy każdej miseczce leżała łyżeczka, nożyk i widelczyk a na środku stało siedem kubeczków. Pod ścianami ustawionych było siedem łóżeczek, jedno przy drugim starannie zaścielonych czyściutką pościelą. Ponieważ Śnieżka była bardzo głodna i spragniona, zjadła z każdej miseczki po odrobinie jarzynki i po kawałeczku chleba, a z każdego kubeczka upiła kropelkę wina, gdyż nie chciała jednemu zjeść wszystkiego. Potem chciała się położyć do jednego z łóżeczek, ale ani jedno nie było odpowiednie: jedno za długie, drugie za krótkie, aż wreszcie, wypróbowawszy wszystkie, ułożyła się w siódmym, gdyż to jedno było w sam raz, i oddawszy się w opiekę Bogu zasnęła. Kiedy się już zupełnie ściemniło, przyszli gospodarze tego domku. Było to siedmiu karzełków. Którzy do tej pory pracowali w górach, wydobywając drogie kruszce. Zapalili siedem świeczek, a kiedy w pokoju zrobiło się jasno, zauważyli, że ktoś tu był, gdyż nie wszystko znaleźli w tym samym porządku, w jakim zostawili. Pierwszy zapytał: Kto siedział na moim krzesełku? Drugi: Kto jadł z mojego talerzyka? A trzeci: kto ułamał kawałek z mojego chleba? Czwarty. Kto zjadł moją jarzynkę? Piąty. Kto używał mojego widelczyka? Szósty. Kto kroił moim nożykiem? Siódmy. Kto upił z mojego kubeczka? A kiedy pierwszy się obejrzał, zawołał. Kto wchodził do mojego łóżeczka? Reszta przybiegła, a każdy zawołał ze zdziwieniem. I w o, moim żeszku ktoś leżał. leżał. A kiedy siódmy zajrzał do swojego łóżeczka, zobaczył w nim śpiącą Śnieżkę. Zawołał swych towarzyszów, którzy pokrzykując ze zdziwienia, przynieśli swoje świeczki. Uważnie poczęli się przyglądać Śnieżce. Ach, ach mój, Boże, mój Boże! Ach, mój Boże! wołali. Jakie to dziecko jest piękne? I byli nim tak ucieszeni, że nie chcieli dziewczynki obudzić i pozostawili ją w łóżeczku. Siódmy karzełek spał u każdego z towarzyszów po jednej godzince, aż minęła noc. Kiedy następnego dnia Śnieżka obudziła się i ujrzała siedmiu karzełków, przestraszyła się bardzo, ale oni byli bardzo życzliwi i zapytali: Jak się nazywasz? Nazywam się Śnieżka, odpowiedziała. W jaki sposób dostałaś się do naszego domku? pytały dalej karzełki. Opowiedziała im więc śnieżka, jak to Macocha kazała ją wyprowadzić do lasu i zabić, jak myśliwy ulitował się nad nią, jak biegła cały dzień, aż wreszcie napotkała ten domek. A na to karzełki. Jeżeli zechcesz nam prowadzić gospodarstwo, gotować, prać i szyć, a wszystko utrzymywać w porządku, to możesz u nas pozostać, a niczego ci nie zabraknie. O tak! zawołało dziewczę. Z całego serca i pozostała u nich. Utrzymywała ich dom w porządku. Od samego rana szły karzełki w góry wydobywać złoto i brylanty, a wieczorem wracały na kolację, którą przygotowywała Śnieżka. Cały dzień dziewczynka była sama w domu, a karzełki przed wyjściem zawsze jej mówiły: strzeż się macochy, która może się dowiedzieć, gdzie jesteś. Pamiętaj, nie wpuszczaj nikogo. Królowa zjadłszy płuca i wątrobę, które uważała za płuca i wątrobę Śnieżki, myślała, że jest znów najpiękniejsza na świecie. Podeszła do swojego lusterka i zapytała z uśmiechem. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? A lusterko odpowiedziało: Tyś piękna, królowo, jak gwiazdy na niebie, ale za lasami, za górami. Żyje śnieżka z karzełkami tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Zatrzęsła się ze złości królowa, gdyż wiedziała, że lusterko mówi prawdę. Zrozumiała, że ją myśliwy oszukał i że śnieżka żyje. Znów nie mogła ze złości zaznać spokoju i myślała tylko o tym, jakby pasierbice pozbawić życia. Bo dopóki nie będzie najpiękniejszą kobietą w całym kraju, zazdrość jej nie opuści. Po długim namyśle złama cocha umalowała sobie twarz i przebrała się za starą handlarkę, tak że nikt by jej nie poznał. W tym przebraniu poszła za lasy, za góry, gdzie mieszkała Śnieżka u siedmiu każełków. Zapukała do drzwi i zawołała: "Piękny mam towar i bardzo tani". Śnieżka wychyliła się z okienka i zawołała: "Dzień dobry, miła kobieto". Co macie do sprzedania? Dobry towar, piękny towar, odpowiedziała rzekoma handlarka. Gorseciki jedwabne w różnych kolorach. I wyciągnęła jeden, który ze wszystkich kolorów jedwabiu był upleciony. Tę uczciwą kobietę mogę wpuścić, pomyślała śnieżka. Otworzyła drzwi i kupiła sobie ten wspaniały gorsecik. Zbliż się dziecię, rzekła stara. Zbliż się, ja cię dobrze opaszę tym korsecikiem. Śnieżka, nie przeczuwając nic złego, pozwoliła się opasać nowym korsecikiem, ale stara coraz mocniej i mocniej ściągała sznur, aż śnieżce zabrakło tchu i padła martwa na ziemię. Już nie będziesz najpiękniejsza! zawołała macocha i wybiegła z domku. Niedługo potem, pod wieczór, siedmiu karzełków wróciło do domu. Jakaż była ich rozpacz, kiedy ujrzały swoją ulubioną Śnieżkę leżącą martwą na ziemi. Uniosły ją z podłogi, a zauważywszy, że jest mocno ściągnięta sznurem gorsecika, przecięły go na pół. A gdy gorsecik opadł, dziewczynka zaczęła oddychać i ożyła. Kiedy się karzyłki dowiedziały, co się stało, rzekły: Tą starą handlarką była na pewno zła królowa. Strzeż się i nie wpuszczaj nikogo, kiedy nas nie ma w domu. Zła kobieta, wróciwszy do zamku, zadowolona podeszła do lustra i zapytała. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? A lusterko odpowiedziało. Tyś piękna królowo, jak gwiazdy na niebie, ale za lasami, za górami, żyje śnieżka z karzełkami, tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Kiedy to królowa usłyszała, cała krew spłynęła jej do serca ze złości, gdyż zrozumiała, że śnieżka ożyła. Ale teraz, rzekła, coś takiego wymyślę, że już nie ożyjesz i czarodziejskimi sposobami, które jej były znane, zrobiła zatruty grzebień. Przybrała znów postać innej starej kobiety i tak przebrana poszła za lasy, za góry, gdzie mieszkała śnieżka u siedmiu karzełków. Zapukała do drzwi i zawołała. Piękny mam towar i bardzo tani. Śnieżka wychyliła się i krzyknęła. Idźcie sobie dalej, kobieto, nie wpuszczę nikogo. Ale obejrzeć przecież możesz, powiedziała stara. Wyciągnęła zatruty grzebień i podniosła go w górę. I tak się spodobał dziewczynce, że dała się namówić i otworzyła drzwi. A kiedy go już kupiła, odezwała się Stara. Zbliż się, to cię porządnie uczeszę. Biedna Śnieżka, znów nie przeczuwając nic złego, pozwoliła wpiąć sobie grzebień we włosy i w tej samej chwili padła bez czucia. Teraz już nie ożyjesz, rzekła Stara i odeszła w las. Na szczęście niedaleko było do wieczora i karzełki wróciły do domu. Kiedy ujrzały Śnieżkę leżącą na ziemi, domyśliły się, że to sprawka jej macochy. Obszukały więc Śnieżkę i znalazły zatruty grzebień. A z chwilą, kiedy go wyjęły, dziewczynka znów otworzyła oczy. Opowiedziała im, co się stało, a karzełki jeszcze raz ją przestrzegły i zabroniły jej komukolwiek otwierać drzwi. Królowa znów stanęła przed lustrem. I zapytała. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, Kto najpiękniejszy jest na świecie? A lusterko odpowiedziało. Tyś piękna, królowo, jak gwiazdy na niebie, Ale za lasami, ale za górami, Żyje śnieżka z karzełkami, Tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Kiedy to królowa usłyszała, zadrżała i krzyknęła. Śnieżka musi umrzeć, bodaj za cenę mojego życia. Następnie poszła do starej, ciemnej komórki, gdzie nikt nigdy nie zaglądał, i tam zrobiła trujące jabłuszko. Wyglądało ono bardzo smacznie żółte, z czerwonymi plamkami tak, że ktokolwiek by je zobaczył, chciałby je zjeść ale kto by ugryzł kawałek ten musiałby umrzeć. Kiedy jabłko było gotowe, Przybrała postać wieśniaczki i tak przebrana poszła za lasy, za góry, gdzie Śnieżka mieszkała u siedmiu karzełków, i zapukała do drzwi. Śnieżka wychyliła się z okienka i zawołała: Nie mogę tu wpuścić nikogo, siedmiu karzełków tak mi rozkazało. Masz słuszność, rzekła wieśniaczka: Odchodzę już z moimi jabłuszkami, tylko jedno chcę ci podarować. Nie, odpowiedziała Śnieżka: nic mi przyjmować nie wolno. – Obawiasz się trucizny? – zapytała stara. – Widzisz, kroję jabłko na pół. Tę połówkę z czerwonym rumieńcem ty zjesz, a tę żółtą zjem ja. Jabłko było tak zrobione, że tylko jedna połowa, ta z czerwonym rumieńcem, była zatruta. Śnieżka przyglądała się ślicznemu jabłuszku i widząc, z jakim apetytem pieśniaczka je zjadła… Nie mogła się dłużej oprzeć pokusie, wyciągnęła rękę i wzięła zatrutą połowę jabłka. Ledwo jednak połknęła kawałek padła martwa na podłogę. Widząc to królowa zawołała: biała jak śnieg, rumiana jak krew, czarnowłosa jak heban, tym razem już cię twoje karły nie obudzą. A kiedy znów spytała lustra, lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? Lusterko odpowiedziało: Tyś królowo najpiękniejsza jest na świecie. I tak odzyskało spokój jej zawistne serce, jeśli zawistne serce spokoju zaznać może. A karzełki, wróciwszy do domu, znalazły śnieżkę martwą na ziemi. Podniosły ją, obszukały, czy nie ma znów czegoś zatrutego, rozczesały jej włosy, umyły wodą i winem, ale nic nie pomogło. Ich ukochana dziewczynka była martwa. Ułożyły ją karzełki na katafalku i siadły dookoła, przez trzy dni opłakując swoją śnieżkę. Wreszcie postanowiły ją pochować, ale wyglądała tak świeżo i pięknie, że zawołały: Nie, nie możemy jej oddać do czarnej ziemi. I kazały zrobić szklaną trumnę, w której można ją było ze wszystkich stron widzieć. Do tej trumny włożyły śnieżkę. Złotymi literami wypisały jej imię i że była królewską córką. Postawiły trumnę na szczycie góry jeden z nich zostawał zawsze na straży. Nawet ptaki przyszły opłakiwać Śnieżkę, najpierw Sowa, potem Kruk, wreszcie Gołąbek. Długo, długo leżała Śnieżka w szklanej trumnie i wciąż wyglądała, jakby spała, gdyż była biała jak śnieg, rumiana jak krew i czarnowłosa jak heban. Zdarzyło się raz, że młody, piękny królewicz przejeżdżał przez las i przybył do domku Karzełków, aby tam przenocować. Zobaczył on szklaną trumnę na wzgórzu, a w niej piękną Śnieżkę, a przeczytawszy to, co było złotymi literami wypisane, zwrócił się do Karzełków i rzekł: Dajcie mi te trumny, a zapłacę Wam, ile tylko zechcecie. Ale karły odpowiedziały. Nie oddamy jej za skarby całego świata? Na to królewicz. Więc podarujcie mi ją, gdyż nie będę mógł teraz żyć bez widoku śnieżki. Będę ją czcić i uwielbiać, jako najdroższą dla mnie istotę na świecie. Po tych słowach ulitowały się karzełki i oddały królewiczowi trumnę ze śpiącą w niej śnieżką, a ten kazał pachołkom nieść ją na ramionach przed sobą. I zdarzyło się wtedy, że jeden z pachołków potknął się, a przy tym wstrząśnięciu wypadł z ust śnieżki kawałek zatrutego jabłka, który jej utknął w gardle. Jak myślicie, co się stało? Tak. Po chwili dziewczę otworzyło oczy, uniosło wieko trumny i znów ożyło. O Boże, gdzież jestem? zawołała. A królewicz uradowany odpowiedział. Jesteś u mnie i opowiedział jej, jak się to wszystko zdarzyło kończąc: Kocham cię ponad wszystko na świecie. Chodź ze mną do zamku mojego ojca ty będziesz moją żoną. Śnieżka uradowana poszła z nim, a ślub ich odbył się z wielką wspaniałością. Na ten ślub została też zaproszona jej macocha, a kiedy włożyła wspaniałe szaty, stanęła przed lustrem i zapytała: Lustereczko, lustereczko, Powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? Lusterko odpowiedziało: Tyś piękna królowo, jak gwiazdy na niebie, lecz młodziutka królowa jest tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Zła kobieta zdrętwiała ze zgrozy, zakleła głośno i postanowiła już wcale na ślub nie iść, ale nie mogła usiedzieć w domu ze złości i ciekawości i chciała koniecznie zobaczyć młodą królową. Kiedy przyszła na wesele, poznała Śnieżkę i oniemiała miała ze strachu i przerażenia. Wtedy postawiono na rozżarzonych węglach specjalnie zrobione dla złej królowej żelazne buciki. A kiedy pachołkowie wnieśli je, trzymając obcęgami i ustawili przed nią, musiała je włożyć i tak długo w nich tańczyć, aż martwa padła. Na ziemię. Koniec. Jak myślicie, jaki jest morał tej bajki? Czy bycie złym popłaca? Czy bycie dobrym jest lepsze niż bycie złym? Hmm. Dziękuję, że wysłuchaliście bajkę do końca. Będzie mi również bardzo miło, jeśli ocenicie w iTunes ten podcast najlepiej pięcioma gwiazdkami. I znajdziecie chwilę na to, aby choćby jedno zdanie komentarza pozostawić również tam. I powtórzę swoją prośbę z początku. Jeśli znacie kogoś, kto jest autorem bajek i chciałby, aby jego bajki przeczytane były w tym podcaście, to zachęcam do kontaktu ze mną. Kontakt do mnie znajdziecie na stronie poradnikowo.com. A teraz już kończę i wszystkiego dobrego dla Was.